Mimo tego, że się tak bardzo starałyśmy, czasami było ciężej, się udało i bardzo się z tego powodu cieszymy.
Było dużo stresu, ale też dotrwaliśmy do tego punktu i się bardzo cieszymy.
Chciałyśmy.
Ja w imieniu w ogóle wszystkich rodziców chciałbym podziękować tym dwóm młodym damom, szczególnie mojej córce, że tutaj mogła się znaleźć kolejny raz już na tej uroczystości. I jednocześnie chciałbym podziękować również wszystkim rodzicom, którzy również wkładają trud w nauczanie naszych wspaniałych latorośli, ale nie ukrywam, że każdy taki sukces powoduje tylko radość w naszym sercu i wszystkie te złe chwile, czasem nieporozumienia w domu związane z nauką naszych dzieci po prostu idą w niepamięć, kiedy możemy znaleźć się w takim fantastycznym miejscu jak dzisiaj. I tym bardziej się cieszę, że córka nam sprawiła radość kolejny raz. Miejmy nadzieję, że będziemy się również widzieć za rok. Jest to całkowicie inna nauka niż za naszych czasów, ale nie odbieram dzieciom wiedzy, a tym bardziej nie odbieram dzieciom zaangażowania i ambicji. Tym bardziej, że na przykładzie mojej Zuzy nikt od Zuzy nie wymagał, a kolejny raz jesteśmy tutaj, tak jak już zdążyłem powiedzieć.
Od kilku lat ponad trzystu uczniów otrzymuje stypendium miasta i gminy Pleszew. Jak dla mnie to jest najważniejsza impreza w roku i cieszę się, że się dzisiaj odbywa. Święto nie tylko dla rodziców, święto dla samorządowców, dla których jest to dowód, że warto inwestować w edukację, warto inwestować w młodych, bo młodzi z naszą pomocą budują swoją przyszłość.